Gruppa 7. Prace artystów z tego kręgu prezentowane są w Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu. Grupę tworzą artyści wywodzący się z różnych środowisk, mieszkający w różnych miastach w całej Polsce, kochają sztukę w każdym możliwym znaczeniu tego słowa, a wszystkich łączy malarstwo. Cyfra 7 w nazwie grupy to tylko symbolika. Tylu członków grupa miała mieć bowiem na samym początku.
Każdy to kojarzy z jakąś tam grupą pewną liczebną i tak dalej. Nie, jest to po prostu tylko nazwa grupy. Jest to środowisko ludzi, przyjaciół, którzy po prostu poprzez swoje życie i twórczość walczą z tandetą. Jak mówię, że do grupy mogą należeć ludzie i muzycy, i artyści, i przedsiębiorcy. Każdy, kto jest za tym, po prostu by kultura i sztuka była świątynią, do której się wchodzi, a nie tylko kiczowatym, komercyjnym odbiorem.
Znalazłam się ze względu na znajomość z Piotrem, którym się znamy ze szkoły, czyli z Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Obserwujemy się od dawna, znamy swoje malarstwo, stąd jesteśmy razem pewnie tutaj.
Każda wystawa nasza jest inna, każda wystawa jest niespodzianką. Tak samo jest ta, dzisiaj zobaczyłem pracę przyjaciół pierwszy raz niektórych i po prostu każda wystawa jest jakimś tam wyzwaniem i szokiem.
Na wystawie w Tarnobrzeskim Muzeum można obejrzeć sporo obrazów autorstwa właśnie Moniki Ślusarczyk. Artystka malarstwem zajmuje się od ponad 30 lat.
Trochę małych i ze cztery większe. Z różnego czasu są te obrazy. Nawet jest jeden taki, który domalowywałam w nocy z czwartku na piątek, także świeżynki też są. Uprawiam takie malarstwo publicystyczne. Opisuję otaczającą mnie rzeczywistość.
O swoim malarstwie opowiedział też Piotr Jakubczyk.
Moje malarstwo jest figuratywne, jak większość z nas. Uprawia taką dziedzinę sztuki. Jest to może, Łukasz Radwan to nazwał moje malarstwo technomalczewskim, czyli po prostu figuratywne, ekspresyjne, zawsze coś mówiące, nieobojętne na rzeczywistość.
Wystawę tych niezwykłych dzieł można oglądać do końca maja.